Serwus karciarze, jestem Tomaszszo, zapraszam Was na opening pięćdziesięciu czterech paczek z najnowszego dodatku do Hearthstone'a, Rozbici w Dolinie Alterac. Zapraszam Was też także na Twitcha, gdzie streamuję prawie codziennie, ale zawsze o dwudziestej drugiej trzydzieści. Jedziemy! pięćdziesiąt cztery paczki z Alteraku. Na rozgrzewkę otworzę sobie ten pakiecik taki z roku Gryfa, tak? Tu nic nie było i pięćdziesiąt cztery. Liczę, liczę, że będzie koło trzech kart legendarnych. Jeżeli będą dwie, to będę zawiedziony, a jeżeli będzie cztery, to super. Eee, więc trzymaj kciuki. I co my mamy w pierwszej paczuszce? Rzadka karta, ożywienie zwierza. Przechodzimy bez zbędnego pitu-pitu do następnej paczki. Nie, nie ma co się rozwodzić. O, kolejna rzadka. Czy coś jeszcze? Tak, mamy sierżant z bunkra, złota karta i osiągnięcie. Jedziemy dalej. Rzadka karta. No, pierwsza legendarna powinna być w pierwszych dziesięciu paczkach. Średnio się trafia w pierwszych pięciu paczkach, więc to jest czwarty pakiet. Zobaczmy, co tu mamy. Uuu, widzicie to? Złota karta zwykła, rzadka i co obstawiamy? Jest w ogóle tak. Najlepszą możliwą chyba opcją jest trafienie na Koraka, bo on, y, można go teraz odpyłować za równowartość y, ceny, czyli za tysiąc sześćset pyłu. I z tego, co się orientuję, ale tu nie jestem pewien, ym, kartę, którą wybrałeś, y, czy tam Horda, czy Alliance, y, też będzie można odpyłować za tysiąc sześćset pyłu, a najgorszą możliwą opcją jest z kolei ta e, druga opcja z tych, których nie wybrałeś, ten, w moim przypadku to jest ten Wald, Waldar Grondarda, e, bo nie dość, że go raz teraz dostanę, to mogę jeszcze go dostać e, ponownie, jak, to znaczy go dostanę ponownie z tej ścieżki honoru, więc to jest najgorsza opcja. Co tu może być? Co tu może być? Trzy, cztery.
Uuu. Filakterium Tamsin. To jest chyba bardzo kombogenna opcja, z tego co wiem. W kilku w takich kombodekach na Warlocku może grać. Ciekawie, ciekawie. Dobra. Pierwsze złoto za nami, a jeszcze jest pięćdziesiąt paczek, więc jedziemy dalej. No, by przydałby się jakiś epic, bo już otworzyliśmy e, chyba pięć paczek, tak, pięć paczek i jeszcze nie było epiczka. Mam, o, jest, trafił się. Rzadka, rzad, złota rzadka na linię frontu biegnie, tak, Rokara chyba. I epik, lodowa pułapka. Gdy przeciwnik rzuci zaklęcie, zamiast tego wraca ono do ręki, kosztuje plus jeden więcej. No pod sekret Huntera może być. Mam ustawione, jak zauważyliście pewnie, rewersy randomowe, czyli co paczka zmienia się rewers. A że ich jest sporo, więc będzie całkiem różnorodnie. Tu jest gnol. Nic interesującego, jedziemy dalej. Rzadka karta. Pieczara dzikołapych. E, statystycznie wynika, że w... Jak z... O, dwie rzadkie, dobra. Kapitan i nasiona. Jak tutaj zostanie trzydzieści paczek, to powinna się trafić kolejna legendarka i ostatnia też powinna być legendarka, ale zobaczymy, czy statystyka nas nie oszuka. Most z Dunbaldar i na linię frontu znowu. Tutaj się wbijają przy okazji osiągnięcia. O, dobra. Co tu jest? Rzadka. Zwykła rzadka. Szpital polowy. To jest najprzyjemniejszy dzień <laughs> w dodatku chyba. Hops, hops. Dwie rzadkie, więc powyżej średniej. Mhm, ten pa-, ta paczka ewidentnie podmaga.
Olbrzymia sowa i gnoll drugi. Dobra. Czuję, że w tej będzie epic. Mam takie, mam takie przeczucie, że tak poleci ten śniegowy rewers. I co? Rzadka niestety tylko. Coś mnie przeczucie zmyliło. Może chociaż tu. Tak, moje przeczucie ma po prostu delay o jedną paczkę. Bronić niewinnych i tu jest runa arcymaga. Rzuć na wrogów zaklęcia maga o łącznym koszcie dwadzieścia many. No to pod takiego Casino Mage'a może się przydać. Tylko brakuje reszty kart do maga. I tu są dwie rzadkie, dobrze jest. Gradotuk. Dobra, zbliżamy się powoli, myślę, do... Mm, do następnej legendarki. Tutaj klasyczny rewers nie pomógł. Jedziemy dalej. trzydzieści, trzydzieści siedem pakietów do końca. O, ciasteczkowy rewers. Ale tylko rzadka, rzadki gradotłuk. Ciekawe, jak, jak te karty będą miały wpływ na metę. Sierżant Spółka. O, dobra, dobra. Uuu, złoty Yeti i epiczek. Za pięć many odpalam spacz ogień. Dobierz zaklęcie i zadaj dwa punkty obrażeń wszystkim wrogom. Jeśli jest zaklęciem spaczenia, zadaj o jeden punkt obrażeń więcej. Ciekawe, ciekawe. Pizzowy rewers. A mimo to <laughs> tylko rzadka oślepiająca harpia. No, myślę, że jeszcze ze trzy paczuszki i, i powinien się pokazać jakiś, jakaś legenda. Zło na całego. Kapitan rycerzy. No, jedna z pierwszych kart, jakie omawiałem na moich omówieniach. Jest i górski niedźwiedź, a tutaj skrytka z kontrabandą. No, może tu trzeba zaczarować trochę, zaczarować.
Hops, hops. I rzadka karta. Kobold, nadzorca. No, bo musimy się wyrobić jeszcze z dwiema legendami. Mam nadzieję... O, dwie rzadkie. Może się trafią dwie w jednej paczce zatem. O, stary rewers z, um, z odkrywców, Ligi Odkrywców. Chodźcie do mnie, chodźcie legendy. Jaki przyzwać? Mm-mm. No. Epiczek teraz. Teraz epiczek. Mhm. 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 To jest właśnie to przeczucie. O, druga runa. No to chyba magiem trzeba będzie pograć. I łowca druga, i Secret Hunter. Druga lodowa pułapka i druga runa arcymaga. No to przynajmniej to już mamy z bani. Nie powinno się trafić więcej. Aha, i tu mamy dwa rary. I jeden z nich jest złoty. I to jest tworząca ścieżki. Karta druida. Hops, hops. Rzadka karta dla Łotra cmentarz. No to już otworzyliśmy dwadzieścia siedem paczek bez legendy, czyli poniżej średniej zdecydowanie. Rzadka karta. Kolejna skrytka z kontrabandą. Epic. Na pewno nie żaden z tych, które ostatnio weszły. Aha, czyli karta, która niszczy legendarną kartę, czyli taki tech. No. To był mój spell. Epic i rare. Lobotomizator. Otrzymujesz kopię górnej karty stali przeciwnika. No, trzydziesta paczka od legendy. To już się robi mało śmieszne. Halloweenowy rewers. I zaledwie nasiona zniszczenia.
No teraz już musi się trafić. Jeszcze nie w tej, ale już w następnej już to czuję wewnętrznie, podskórnie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Jakiś herocard by się przydał. Mm-mm, jeszcze nie teraz. <laughs> Czy Blizzard mnie troluje, czy to mi się tylko wydaje? Dwa rary, błogosławienie i bałwan. No, bo się nie wyrobimy z drugą legendą. Tu znowu dwa rary. W tym złota rzadka. Pętająca strażniczka. Jedziemy dalej. Hops, hops. Rzadka i... Neutral. piętnaście paczek do końca. Ile tu jeszcze legend się skrywa? No jedna to jest minimum. O! Nareszcie. <laughs> Odetchnąłem, bo już się to przestało robić śmieszne. Eee, co ja bym tu chciał? Wydaje mi się, że karta dla Rogue'a i ten, ten portret Rogue'a jest fajny. Może coś takiego, może, może jakiś inny portret. Zobaczmy. Wojownik. Wydaje mi się, że są lepsze portrety, ale legenda to legenda. Darowanemu koniowi i tak dalej. Jedziemy dalej. czternaście paczek. Może jeszcze się wyrobimy z jedną. Złota zwykła karta. I strażniczka Gromdardy. Epiczek. I żerar. Mroźna szablobestia kosztuje mniej za każdą bestię przyzwaną przez ciebie w tej grze. Hopsa, hopsa. Teraz będzie zwykły jeden rar. Co, z tego co czuję. Mhm. I czuję, że tutaj też będzie tylko jeden rar.
Mhm. No jednak mam dobre przeczucia, ale tu już będą dwa rary, prawda? Blizzard, tak się umawialiśmy? Nie tak się umawialiśmy? A, na złotego rara. Trok z, z żelaznych głębi. Dosyć ciekawa karta. Jedziemy dalej. Epiczek, dobrze. Lodoziębik. Nie jest to najmocniejszy epik, ale za to jeden z ładniejszych, to na pewno. <laughs> No, dwie szabrowniczki i pole niezgody. Jeszcze jeden epik. I dwa rary. Co to mamy? Odpalam spaczogień drugi. Dobra. Sześć paczuszek do końca. Dopasuje ładnie. Pyk. I co tu mamy? Tu jest jeden rar. Strzaskanie tarczy. Pięć, kar pięć pakietów do końca. No, Blizzard, daj, daj legendę. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Dwa rary, w tym jeden dumna tropicielka. Trzy. Czy będzie, czy nie będzie, czy będzie, czy nie będzie. Mafinek. Może pod jakimś mafinkiem się ukrył prezent? Nie. No Blizzard, Blizzard. Świąteczny, pod wczorajszego Mikołajka, co? Czy to będzie prezent na Mikołajki? Prezent czy nie? Niestety hipogryf. I ostatni paczusz, i ostatnia paczuszka na dzisiaj. Chuchamy, chuchamy, zaciskamy kciuki.
Hops, hops, hops. Rzadka, rzadka i zwykła karta. Jak widzieliście, nie był to najszczęśliwszy opening. Dwie legendarki na pięćdziesiąt cztery pakiety to zdecydowanie za mało. Dajcie znać w komentarzach, jak wasze otwieranie paczek. Dajcie też lajka i suba, a obiecuję, że nagram więcej filmików. Do zobaczenia!